Witam serdecznie. Dziś pokażę, jak tworzyć podfoldery, czyli foldery wewnątrz innych folderów. Do tego celu mam już na pulpicie przygotowane dwa foldery i w jednym z nich utworzę podfolder. W tym celu oczywiście muszę uruchomić, czy też otworzyć folder, wewnątrz którego będę tworzyć podfoldery. Najeżdżam kursorem, klikamy dwa razy lewym przyciskiem i uruchamiamy folder. Folder jest w tej chwili pusty. No i właśnie tutaj we wnętrzu, gdzie mamy napisane ten folder jest pusty, na białym polu będziemy tworzyć podfoldery, tak aby zawartość folderu podzielić czy też uporządkować. Pierwszy sposób jest taki sam jak tworzenie folderu na pulpicie, czyli za pomocą prawego przycisku. Klikamy w wybranym pustym miejscu prawym przyciskiem, wybieramy komendę nowy, a następnie folder. Utworzy się nam żółta teczuszka, czyli folder z nazwą nowy folder i teraz ja od razu, póki ta nazwa jest niebieska, od razu piszę Grecja. Tak nazwę mój folder, w którym będą się znajdowały zdjęcia zrobione na wakacjach w Grecji. Zatwierdzam klawiszem Enter, tak żeby nazwa folderu i folder scaliły się w jedno. Drugi sposób tworzenia folderu polega na wybraniu opcji tworzenia folderu z paska narzędziowego. Pasek narzędziowy składa się tutaj z, z czterech komend. Komenda plik, narzędzia główne, udostępnianie oraz widok. Nas będzie interesowała komenda narzędzia główne, bo właśnie w obrębie tego menu znajduje się komenda nowy folder. Najeżdżamy na tą komendę. Tworzy nam się druga żółta teczuszka, która znowu ma nazwę nowy folder i my musimy nadać temu folderowi nowemu swoją nazwę. Na przykład Berlin. I zatwierdzamy klawiszem Enter. Oba foldery wyglądają identycznie, zostały utworzone na dwa różne sposoby. Folder Berlin został utworzony w sposób, który będziecie mogli wykorzystać tylko i wyłącznie w obrębie innego folderu.
W tym sposobem nie założymy folderu na pulpicie. Podświetlenie na niebiesko folderu wynika stąd, że to jest ostatnie działanie, które było robione na komputerze w tym folderze. Wystarczy na pustym miejscu odkliknąć lewym przyciskiem i to niebieskie podświetlenie znika. To by było na tyle. Zachęcam do ćwiczeń i do zobaczenia na kolejnym filmie.